Nazywam się Jarek Pietrzak, jestem prezesem Wielkopolskiego Stowarzyszenia Edukacyjnego oraz założycielem, jednym z założycieli chrześcijańskich szkół imienia Króla Dawida w Poznaniu. Pomysł na Szkołę Króla Dawida zaczął się rodzić w trakcie naszego pobytu w Warszawie. Tam trafiliśmy do chrześcijańskiej szkoły założonej przez grono ludzi wierzących. My byliśmy tam częścią tej powstającej szkoły i zobaczyliśmy, że taka szkoła jest odpowiedzią na potrzeby naszych dzieci. Pamiętam, pewnego razu czytałem werset z Ewangelii Łukasza. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie zabraniajcie im, do takich należy Królestwo Boże. I czytając ten werset zrozumiałem, jest to Bożą wolą, abyśmy stworzyli szkołę chrześcijańską. To jest Boże pragnienie, aby chrześcijańska szkoła była miejscem, w którym dzieci mogą spotykać swojego Stwórcę, uczyć się o swoim Stwórcy, uczyć się o prawach, które rządzą tym światem. I to był taki werset, który był dla nas inspiracją. Początek Szkoły Króla Dawida był takim niesamowitym doświadczeniem wiary. Zresztą cały czas ten projekt jest projektem wiary. Więc pamiętam, kilka razy były naprawdę takie sytuacje, które dzisiaj z perspektywy czasu wspominając, były takimi trochę mrożącymi krew w żyłach, ale w tamtym czasie były dla nas niesamowitym potwierdzeniem Bożej łaski i Bożej takiej opieki. Jedną z takich dużych historii i niesamowitych dla nas była historia, jak Bóg pomógł nam nabyć stoliki i krzesełka dla szkoły. My na początku nie mieliśmy środków. I pamiętam, jak zbliżał się termin rozpoczęcia szkoły i wraz z moim przyjacielem Przemkiem siedzieliśmy w ten czas razem w pokoju dyrektorskim, pochyliliśmy razem głowy i modliliśmy się krótką modlitwą. Powiedzieliśmy Bogu: Boże, potrzebujemy Twojej pomocy, potrzebujemy Ciebie, pomóż nam. I to było niesamowite, dlatego że następnego dnia zadzwonił do mnie mój przyjaciel, pastor Sven Erik ze Szwecji. I pamiętam, jak zadzwonił do mnie i powiedział: Jarek, czy nie macie potrzeby w waszej nowej szkole, bo słyszał, że zakładamy, krzesełek i stolików? A ja mówię: Sven, modliliśmy się dokładnie o to wczoraj. A on mówi, to jest coś niesamowitego, dlatego że raz, pierwszy raz w naszej historii zdarzyło się, że zadzwoniła do nas szkoła, która zdecydowała zmienić wszystkie krzesła i stoliki i powiedzieli, że wszystkie te stare, które mają, chcą przekazać do tego second handu. Więc oni przekazali stoliki, które były z perspektywy naszej, to były kapitalne stoliki dla nas. Bóg się zatroszczył o naszą potrzebę. My nie jesteśmy szkołą religijną. My jesteśmy szkołą, której przyświeca chrześcijański światopogląd. Wierzymy, że to są wartości, które pozwalają naszym dzieciom nie tylko, znając, powiedzmy, swój potencjał, wejść na górę. Nam chodzi też o to, aby Docierając na tą górę, móc tam pozostać. A do tego potrzebny jest charakter. Do tego potrzebne są wartości, zasady. Pomóc dzieciakom rozwinąć postawy, charakter, które pomogą im w perspektywie w życiu. Mieliśmy jednego lidera, który pokazał nam, jak żyć. Edukacja chrześcijańska jest niczym więcej, jak czynieniem tego wszystkiego, co zmierza ku temu, by dzieci nasze stawały się takimi liderami. Dlatego, że wierzymy, że w przyszłości z takich szkół jak nasza wychodzą liderzy, którzy są przywódcami w kraju. Z takich szkół jak nasza, które, które mają szkielet, fundament, wartości, wyrastają ludzie, którzy są wspaniałymi ojcami, cudownymi matkami, są twórcami nowej rzeczywistości. Dlatego chcemy przyłożyć swoją rękę i przykładamy swoją rękę do tego, aby w szkole Króla Dawida był grunt do tego, by przywódcy, liderzy, ludzie zmieniający przyszłość byli tymi, którzy w perspektywie wychodzą z tej szkoły. Tym właśnie jest Szkoła Króla Dawida.